Dzień dobry, Jan Piński i Tomek Szwejgiert, były wieloletni współpracownik wywiadu, później Centralnego Biura Antykorupcyjnego, a dziś rozmawiamy o tym, że jest odliczanie do końca Kaczyńskiego. To znaczy wszyscy sobie zaczęli zdawać sprawę z tego, że bomba podsłuchowa wysadzi po prostu PiS. I już w środku zaczynają się nowe układy. Z jednej strony Jan Krzysztof Ardanowski, tak jak mówiliśmy, poszedł do PSL-u. PSL oczywiście nie jest taki chętny, żeby przyjmować po prostu każdego uciekiniera z PiS-u. Będą musieli po prostu odejść, założyć sobie koło poselskie i musieli udowadniać pracą, że powiem tak, przechodzić czyściec. Czyli krótko mówiąc, głosować razem z większością obecnej władzy. Ardanowski ocenia, że ten jego koło poselskie obecnie, 8-10 posłów, może urosnąć dość szybko. I tym czymś to jest właśnie od momentu, którego zaczną rosnąć, to jest ten wybuch Pegasusa, którego się wszyscy spodziewają. Te nazwiska wyciekają po prostu w tym. Mamy trzy rodzaje ludzi inwigilowanych. Mamy ludzi inwigilowanych Pegasusem, czyli tą słynną bronią do zwalczania terroryzmu. To polegało na tym, że Pegasusem można było wejść do każdego telefonu, nawet takiego, który nie miał, którego właściciel nie kliknął, ale miał po prostu na przykład albo zainstalowaną jakąś aplikację, której nie powinien mieć, na przykład WhatsApp. WhatsApp jest taką strasznie dziurawą aplikacją i bardzo agresywną w pozyskiwaniu danych i ona po prostu jest dosyć łatwa do używania właśnie do przejęć telefonów, ale był też takie narzędzie socjotechniczne bardziej, jak Predator. Predator to jest taki Pegasus, tylko że to jest uproszczenie oczywiście, w którym wrzucasz tego, trzeba kliknąć w link, kliknąć zdjęcia. Jeżeli ktoś chce mieć super bezpieczny telefon, a używa iPhone'ów, iPhony są najbezpieczniejszymi telefonami, jeżeli chcesz mieć smartfona, to nic bezpieczniejszego niż iPhone nie wymyślono. To jest taki tryb blokady. Jeżeli go włączycie, to co prawda nie możecie wysyłać i odbierać wizytówek, znaczy odbierać, bo wysyłać może i możecie, ale odbierać nie możecie wizytówek. Po prostu żadne pliki wam się nie otwierają, żadne pliki wam się nie pobierają, ale przez to nie jesteście w stanie, nikt nie jest w stanie wam zakazić telefonu. To jest taki tryb, który oni polecają dla, no w Polsce PiS był polecany właśnie tryb blokady. I to był Predator, czyli mogłeś mieć Predatora. Jak ja usłyszałem, gadałem ostatnio z panami funkcjonariuszami, to powiedzieli, że To jest tak, że większość, powiedział tam, zostaw Pegasus, większość miała Predatory. Ja mówię, dlaczego? A kto by tam używał na nich Pegasusa w sytuacji, jak oni wszyscy, wystarczyło im wysłać panie gołe z PiSu, który ktoś się włamał i oni wszyscy po prostu klikali jak najęci. No już nie chcę powiedzieć,
Przekaz dnia, wiesz, coś innego. Tak.
po prostu, krótko mówiąc, padło to słowo sakramentalne, że to są po prostu debile, którzy klikają po prostu w gołe panny, otwierają pliki po prostu jak jeden leciał. To po co używać na nich Pegasusa? Więc oni mieli Predatora. I ten Predator robi dokładnie to samo co Pegasus, tylko jest tańszy w tym. To też jest izraelskie, tylko żeby nie mieli problemu, to zainstalowali spółkę, ja już nie sprawdzałem, bo ta spółka to im trochę skakała po różnych państwach, ale przez moment, kiedy to Polska negocjowała zakup tego, to było to bodajże w Macedonii zarejestrowane, ale to była firma izraelska, tylko po to, żeby się nie rzucali, to po prostu wzięli sobie, założyli sobie sprzedawcę w Izraelu pod hasłem, żeby tam nie było z Izraela, żeby tam nie było jakichś pozwów, nie było pewnie jakichś tych rzeczy. To jest druga rzecz. I trzecia rzecz, drodzy Państwo, to jest zwykła stara technika. Ta stara technika wcale nie jest taka zła. Są polskie systemy monitorujące, jak na przykład Harnaś. Można się sporo dowiedzieć. Cały czas spora część ludzi używa telefonów normalnie, używa SMS-ów do komunikacji. Mało tego, używa również komunikatorów, które wcale nie są bezpieczne. WhatsApp nie jest jakimś tam specjalnie trudnym do złamania komunikatorem, więc to się na tak zwanym zwykłym, normalnym podsłuchu internetu można takie rzeczy zrobić. Krótko mówiąc, jak będziemy mówić o epidemii inwigilacji zarządów PiS, to pamiętajmy, że to nie jest tylko Pegasus. To są na przykład w naszym wypadku brano nasze bilingi z automatu przez kilka lat. Co jest, biorąc pod uwagę, że mamy status dziennikarzy, to jest po prostu przestępstwo. Nie było żadnego powodu, było po prostu taki, brano na zasadzie, puszczano tak po prostu, no, bo tak.
Janku, jest jeszcze jeden bardzo ważny kierunek. Możemy przeczytać na przykład w Wirtualnej Polsce. Polska na liście ataków Chin. Citizen Lab pokazało analizę. Polska znalazła się wśród 30 państw będących celem chińskiej sieci dezinformacji opisanej w najnowszym raporcie działającej w kanadyjskim Toronto grupy badawczej Citizen Lab. Ale o czym ja mówię? Mówię o tym, że tak naprawdę Chińczyków zaprosił Kaczyński i Wąsik sam w sytuacji, kiedy stracili Pegasusa. Później Chińczycy, kiedy chcieli od nas jakichś wymiernych rzeczy, które są dla nich ważne w dziedzinie logistyki, no wiecie Państwo, że jest ten problem z tymi nabrzeżami, Im proponowano udziały w CPK, ale to była łąka, tam nic nie było. Ukazało się te 50 numerów, 50 nazwisk, które miały już przesądzić o tym, że bardzo spolegliwi zrobili się ludzie z PiS-u w stosunku do Chin. Niezwykle ważna sprawa. Tu chodzi o tego tak zwanego Fenga, czyli coś, co nie ma tak naprawdę nazwy. To jest taka umowna nazwa. Jest to bardzo ważny kłopot, tym bardziej, że jeżeli popatrzycie Państwo na te dziwne decyzje Wąsika, które zostały między innymi dzięki pracy dziennikarzy, no my też tam mamy tutaj jakąś małą cegiełkę wrzuconą do tego, chociażby jeżeli chodzi o instalowanie chińskich kamer. Wąsik no, chciał zainstalować 2000 chińskich kamer na płocie dla żubrów, to znaczy na tym płocie na granicy. Wybrał firmę Elektroim i ta firma Elektroim przyszła no, z ofertą chińskich produktów. No, tutaj musieli działać sojusznicy. Musieli powiedzieć, no nie, tak być nie może. Pamiętajcie Państwo, że w MSWiA i w różnych miejscach, nawet w siedzibie Dudy w Krakowie były też chińskie kamery. Był chiński sprzęt. O tym się mówiło. I to jest, Janku, również ten kierunek, o którym będziemy wiedzieli, że też był używany przez Kamińskiego i Wąsika do inwigilacji. Bo jednak dla nich był szokiem utracenie większości Pegasusów i wtedy łapali wszystko. Uważali, że bez tego nie przeżyją. Musieli słuchać. Pamiętasz, sam mówiłeś o tej sytuacji. Zadałeś pytanie, czy my jesteśmy na tej liście 50 nazwisk.
Tak.
Tak.
Nie, że oni nam odpowiedzieli, że potem powiedzieliśmy, że nas nie podsłuchiwano, a oni odpowiedzieli nie. To było sprostowanie, my wam powiedzieliśmy, że nie byliście na liście 50, a nie, że was tym Chińczykiem nie robiono.
Trzeba zapytać Wąsika, skąd do głowy przyszły mu chińskie kamery? Skąd przyszedł do głowy mu chiński sprzęt? Jaka była reakcja Amerykanów? Dlaczego na to się zgadzano? Trzeba się będzie pytać również, w jaki sposób działały te wzięte pod skrzydła Wąsika WTO, czyli te wydziały operacyjne, techniki operacyjnej policji, bo Wąsik to się zrobiło jego matecznikiem. Tam zaczął działać. Różne te historie z uciekającymi dronami.
No właśnie pytanie jest, kogo na przykład, to też będzie bardzo ciekawe, jak się...
Utworzenie policji, wiesz, do cyberprzestępczości też się mówiło, że to było dziecko Wąsika. Ta policja mogła legalnie, na przykład ta policja otrzymała od prokuratora prowadziła czynności w sprawie mojego Pegasusa. Także, szanowni Państwo, no to tak jakby wpuścić wilka do owczarni. Rozumiecie Państwo, bo oni oficjalnie mogli sobie tutaj działać. Ja nikomu nie zarzucę, że chcieli zacierać ślady czy robić różne inne rzeczy, natomiast nie było to transparentne. Powinien to robić ktoś inny. I to są te rzeczy, które będzie należało wyjaśnić. I jeżeli będzie dalej to śledztwo toczyło się właśnie między innymi chociażby jeżeli chodzi o kierunek chiński, dla Kamińskiego, Kaczyńskiego i Wąsika jest to niezwykle poważny zarzut.
Krótko mówiąc, ta epidemia podsłuchów to jest tkająca bomba pod Jarosławem Kaczyńskim. Dlaczego? Dlatego, że byli robieni wszyscy. Pamiętajcie Państwo. Już wiadomo, że to, że tam znajdziemy dowody na to, że było robionych więcej opozycjonistów, że znajdą się dowody na bezprawne inwigilowanie rodziny na przykład Donalda Tuska, to już nikogo nie zszokuje, ale to, że najbliższe otoczenie prezesa Kaczyńskiego było robione, to, że Andrzej Duda był w jakiś sposób robiony tymi programami szpiegowskimi, to też nie ulega dziś żadnej wątpliwości. Ja mam tylko, powiem Państwu szczerze, dziwi mnie no, ta jego autentyczna jakaś taka życzliwość dla Kamińskiego, bo umówmy się, no on musi wiedzieć, że był robiony. To już nie tylko chodzi o nasz program, no ma takich ludzi wokół siebie, że po prostu ma tą wiedzę. Zresztą mieliśmy też informację.
Jak może Duda wystąpić teraz do pana ministra Bodnara o materiały dotyczące Pegasusa, skoro skompromitował się i wziął pod swoje skrzydła tych, którzy go robili, czyli Kamińskiego, Wąsika, i jeszcze ich ułaskawił? No wyjdzie na kompletnego idiotę. Dlatego woli nie wiedzieć. No tutaj nie wie, to jest lepsze.
Też jest bardzo, bardzo ciekawą rzecz przypomniał jeden z internautów, że kiedy w 2009 roku wywalono Kamińskiego Wąsika z CBA, to Lech Kaczyński nie przyjął ich do Biura Bezpieczeństwa Narodowego.
Tak.
Taka ciekawostka. Ja zwracam też uwagę, że 79% Polaków jest przeciwko umieszczaniu Wąsika z Kamińskim na listach do Europarlamentu. W ogóle może się okazać, że jeżeli oni by ich tam umieścili, że to będzie ciągnęło w dół. My w ogóle mamy bardzo dziwną sytuację u nich, bo PiS miał 27 mandatów europarlamentarzysty. Każdy z takich mandatów to jest samodzielny taka firemka, która daje utrzymanie na bardzo wysokim poziomie jednej osobie.
Która, ja słyszałem tak, że naprawdę zgodnie z prawem, niczego nie łamiąc, można odłożyć w 5 lat, odłożyć, godnie żyjąc, dobrze na wysokim odpowiednim poziomie, 1 000 000 euro. I to już bez takich numerów, które robił Ryszard Czarnecki, czyli bez rozliczania delegacji, które tak naprawdę nie były żadnymi delegacjami, tylko po prostu wyłudzaniem kasy. To znaczy on pisał, że jechał z Jasła kabrioletem do Brukseli na ten, a potem na końcu się okazało, że kabriolet był zezłomowany i nikt nie jeździłby zresztą w lutym kabrioletem. Wiecie Państwo, to już trzeba po prostu być, przepraszam, głupim i bezczelnym, żeby o takie drobiazgi nie zadbać. Ludzie się, robiąc, fabrykując rzeczy, ludzie się wywalają na drobiazgach. To nie sprawdzą po prostu objętości. Kiedyś pamiętam próbowano wrabiać jednego prokuratora w przyjęcie łapówki i stwierdzono, że wziął tą kwotę x milionów złotych, która miała być ukryta w Biblii. I ten, kto to wymyślał, no nie wpadł na to, że jednak te takie miliony złotych to muszą mieć jakąś jednak objętość i cała historia się rypła. Wracając do problemów, to jest problem, Tomku, chyba, którego oni nie są w stanie rozwiązać. Oni nie są w stanie narzucić jakiejś interpretacji, no bo o ile, jeżeli chodzi o Platformę, to mogą mówić wszystko za zgodą sądów. Jeżeli chodzi o swoich, to mogą oczywiście twierdzić, że wszystko za zgodą sądu, a to, że byli robieni również nasi, dowodzi, że jesteśmy obiektywni i że nie robiliśmy politycznie, tylko robiliśmy zgodnie z prawem, zgodnie z oczekiwaniami.
Janku, no już wiadomo wczoraj i prezes Naczelnej Rady Adwokackiej i inni ludzie, którzy są specjalistami, jeżeli chodzi o stosowanie technik operacyjnych, wyraźnie mówią, że powołują się na ten wyrok wrocławskiego sądu. Pegasus w polskim systemie prawnym nie może być, jest bezprawny, nie może być stosowany. Nie ma.
Predator, ale wiecie Państwo, że było śmiesznie, Predator również. To jest w ogóle ciekawe, bo
Opowieści, że Pegasus był legalny i że tutaj była jakaś zgoda sądów, to było kolejne wyłudzone zgody sądów i prokuratorów.
to jest tak, szanowni Państwo, to jest w ten sposób.
Tak.
Przede wszystkim musi istnieć, rozmawiałem na ten temat z generałem Krzysztofem Bondarykiem, który widzi potrzebę dokładnego rozwiązania problemu inwigilacji poprzez po prostu uszczegółowienie procedury, żeby każdorazowo sąd podpisywał, na co dokładnie wyraża zgodę. Że na przykład, bo wiecie Państwo, Przejrzenie na przykład treści rozmów komunikatorami internetowymi wydaje się być dopuszczalne, prawda? Ale już na przykład kompletnie niedopuszczalne było to, co zostało zrobione u Krzysztofa Brejzy, czyli zassanie całej informacji z jego telefonu z kilkunastu lat. Tak naprawdę taki telefon dziś, taki smartfon, on ma w sobie tyle informacji, ile my do niego załadowaliśmy. Czy jeżeli ktoś ma na przykład jednego iPhone'a od 15 lat i kopiuje ten system z jednego iPhone'a kopią cyfrową, to tam jest 15 lat jego życia cyfrowego. Jeżeli nawet sąd wydaje zgodę na dostęp, to nie wydaje zgody na dostęp do 15 lat. On wydaje zgodę na dostęp, tak jak na przykład było w wypadku pana Krzysztofa Brejzy. Bardzo zła decyzja sędzi, która ewidentnie była pod jakimiś naciskami politycznymi, no bo dała na miesiąc. W zasadzie dobrze, to już dobrze, macie na miesiąc. I oni, tylko że oni nie zrobili telefonów, nie zrobili SMS-ów, tylko później przez wiele, wiele miesięcy, daleko poza w ogóle, ciekawe jest, że w ogóle nikt nie zwracał uwagi na ten drobny szczegół, że zgoda była na miesiąc. Dlaczego nikt nie dopytuje po prostu Wąsika publicznie, że skoro zgoda była na miesiąc, to jakim cudem żeście pegasusowali tego, jeżeli twierdzicie, że nawet była zgoda sądu. Oczywiście nie była zgoda na Pegasusa, była zgoda na technikę operacyjną.
Tak.
Oni tam zrobili taki sprytną rzecz, że oni dodali taki paragrafik, którego nawet sędziowie niektórzy nie zauważyli, polegający na tym, że wydając zgodę na technikę, wydajesz również zgodę na wejście do systemów informatycznych. I to jest, czyli tak naprawdę na hakerów.
W 2016 roku to, o czym żeś alarmował i to przeszło bez echa, teraz dopiero na to się zwraca uwagę, o tę zmianę przepisów w kodeksie karnym dotyczące dowodów owoców z zatrutego drzewa, jednak brania pod uwagę. I to rozwaliło wszystko. To rozwaliło wszystko. Tłumaczyłeś, pamiętam wtedy dokładnie, jakie zagrożenia idą za tym, że Ziobro wprowadza ten przepis do ten artykuł.
Tak, ale to są, ale to jest, jeszcze jest właśnie, to jest ten owoc zatrutego drzewa. Legalizacja, takim pierwszym pokazaniem, że oni nie chcieli dobrze w Polsce, to był 2016 rok, że to było zaplanowane. Legalizacja owoców zatrutego drzewa. Kiedyś było w ten sposób, że jeżeli podsłuchujemy ciebie w sprawach kradzieży samochodu, to jak nam się wgra informacja, że kradniesz VAT, to nie jesteśmy władni korzystać z tej informacji, ponieważ nie sprawdzaliśmy cię do tego. Komuś się powie, że to nie jest tego, że to jest takie sztywne, ale powiem Państwu tak, jest taka asymetria w pozycji władzy i obywatela, że obywatele powinni być bardziej bronieni.
Jeszcze jest druga sprawa. W obecnym porządku prawnym ktoś może wam wejść z buta do domu, dokonać przeszukania i powiedzieć, że znalazł
Narkotyki na przykład. No.
tak. No i co wtedy? No i takie rzeczy są po prostu, szanowni państwo, potworne. I teraz będzie słowo przeciwko słowu. On będzie twierdził, że tu żadnych narkotyków nie było, psy wykopały drzwi nielegalnie i ten. A oni będą mówili, że mieli tutaj człowieka, który im wskazał, człowiek zniknął, ale on tu wskazał i powiedział, że to są narkotyki, poszliśmy i się znalazły. No. Albo nawet...
Sąd wydając zgodę na technikę operacyjną, nie ma świadomości, że przy okazji mogą być zaciągnięte dane dotyczące zdrowia tego figuranta, zdrowia członków rodziny, nie wiem, tajemnicy spowiedzi, tajemnicy adwokackiej. Sąd o tym wiedzy nie miał. Sąd i poza tym jest określony czas, w jakim można zbierać tę wiedzę. I później te materiały muszą być zniszczone. Nie ma też protokołów zniszczenia tych materiałów. Tutaj jest szereg rzeczy, które po prostu nie mogą funkcjonować w naszym porządku prawnym. I ja nie usprawiedliwiam sądów. Sąd nie miał wiedzy, w jakim zakresie zostanie wykorzystana ta technika. I to jest bezprawie. I to jest bezprawie.
Tak, ale jeszcze do tego dochodzimy na przykład z rzeczą skandaliczną, którą mieliśmy do czynienia. Na pewno miało to miejsce w wypadku Krzysztofa Brejzy, wgrywania materiałów Pegasusem. Pegasusy, jak mówi pułkownik Wroński, mają nie tylko zdolność odtwarzania rzeczywistości, ale również kreowania rzeczywistości, czyli mają zdolność wytworzenia pewnych sytuacji, które ich nie istniały. Mają zdolność wrzucenia komuś plików, których tam nie było, utworzenia historii, połączeń, których tam nie było. Krótko mówiąc,
Pamiętacie Państwo Piotr Tymochowicz, który mówił o tym takim dyżurnym zestawie różnych zdjęć kompromitacji.
to raczej, Tomku, to było inaczej. Raczej te zdjęcia, które wyciągnięto z jego komputera, po prostu zostały gdzieś użyte w tych słynnych, w tej słynnej konferencji prasowej. To jest, do tej pory jest to jakimś takim kuriozum. Słynna konferencja prasowa Błaszczaka i Mariusza Kamińskiego, w której wyemitowali, a Kurski retransmitował to w TVP. Zresztą tam z tego tytułu jest sprawa karna, którą próbuje prowadzić Ośrodek Monitorowania Zachowań Rasistowskich i Ksenofobicznych, gdzie, no szanowni państwo, wyemitowano zoofilię na publiczność liczoną w milionach ludzi.
Jeszcze raz, w milionach ludzi. To jest coś niewiarygodnego, drodzy Państwo, że coś takiego można było zrobić. Miliony ludzi i zoofilia puścić. To powiem tak, szanowni Państwo, jak myśmy mówili ludziom z zagranicy, że polski minister spraw wewnętrznych i szef służb zrobił konferencję prasową, na której puścił zoofilskie porno, to uwierzyli, że po prostu sobie robimy z nich jaja i ich wkręcamy, że to jest fake, że tam coś w tle leciało inaczej, a to jest fotomontaż i my go tam podmieniliśmy. Nikt nie mógł uwierzyć, że coś takiego można zrobić. To była idea, która przyświecała im, aby wzbudzić u tego takiego porządnego, propisowskiego elektoratu, wzbudzić oburzenie i pogardę dla uchodźców.
Tego prostego, prostackiego elektoratu PiS, już mówmy sobie szczerze.
Tak, ale to jest, nie, bo to jest takie, że jadą zboczone.
Głupich ludzi, którzy dają sobą tak manipulować. No niestety musimy tak powiedzieć, bo ja nie mam w sobie tej poprawności. Mają ten hardkorowy elektorat około 20%, gdzie Kaczyński wydawało mu się, że będzie wmawiał tym ludziom wszystko. W tej chwili robi się problem, bo ten elektorat jest przyzwyczajony, że Kaczyński wychodzi i zawsze coś da. A co on teraz może dać? No już nie powiem. No może i może, tylko nie wiem, czy ktoś chce brać. Tak. Nie za bardzo może coś dawać.
Szanowni Państwo, Polski grzech tolerancji to jest materiał o tym, że w XVI wieku, kiedy Polska uchodziła za tolerancyjne państwo, to był poważny błąd polityczny. Zygmunt Stary zgodził się na powstanie pierwszego protestanckiego państwa na terenie Polski, Prus Książęcych, no i skończyło się to tym, że Prusy Książęce się wybiły na niepodległość najpierw w połowie XVII wieku, a kilkadziesiąt lat później po prostu zainicjowały rozbiory Polski i pożarły nas od środka. Polski grzech tolerancji, poblażliwość wobec innowierców zaszkodziła Rzeczpospolitej. Oprócz tego mit okrutnych piratów. Nie byli tacy okrutni, za jakich ich uważano. To się po prostu nie opłacało. Po co było mordować ludzi, żeby się roznosiło, że poddanie się nie ma sensu? Trzeba walczyć na śmierć i życie. Lepiej było, żeby się roznosiło, że jak się poddają, to nikt ich nie morduje, że tracą tylko majątek, ale zachowują życie. Taka drobnostka. I uwaga, ulubiony polityk Al Capona i Donalda Trumpa. Kim jest pewien burmistrz Chicago, który fascynował gangstera, no i polityka, ale trzeba by na pewno tylko polityka. Historia ekspert w dobrych empikach, w dobrych kioskach. Tomku.
Panie Jarosławie i panno Zofio po 17 powiem panu, że cieszę się, że tutaj miłościwie nam panujący dochodzą do wniosku, że trzeba obalać mity i spodziewam się, że niedługo może pan obudzić się, że niedługo będzie ta pana słynna rozmowa z bratem.
Trzeba już to zakończyć definitywnie. Trzeba pokazać tę waszą obłudę i to, co żeście zrobili z jednym mitem i nie dopuścić do kolejnego. No mit z Kamińskim i z Wąsikiem panu ewidentnie nie wypalił. Teraz tylko jeszcze to, o co prosimy. Rozmowa z bratem, a później koniec obłudy, pokazanie teczki Buś. Nie szczekaj, to nie do ciebie, Busiu. Tak.
Szanowni Państwo,
Koniec, panie Jarosławie, to będzie koniec.
teczka Buś to jest teczka, ale ona została, Tomku, mocno wybrakowana, to znaczy po wizycie Antoniego Macierewicza, zresztą o tym potwierdził to publicznie pan kapitan Piotr Polaszczyk, który co prawda zaprzeczył w rozmowie z Piotrem Głuchowskim, że miał romans z Jarosławem Kaczyńskim, jednocześnie stwierdził, że teczka Buś zawierała materiały obyczajowe dotyczące Jarosława Kaczyńskiego i również potwierdził to, że Antoni Macierewicz przejął tą teczkę. Ja słyszałem tylko i wyłącznie tyle, że Antoni Macierewicz tą teczkę wybrakował. I to dokładnie się stało w taki sposób, że ona sobie pewnego pięknego dnia po prostu wyparowała z sejfu kogo innego, po prostu wzięła i znikła. Już się więcej ten temat nie pojawił. Szanowni Państwo, więc Tomku, to mogłeś tylko zaapelować do jakichś tych, którzy wcześniej po prostu zrobili sobie jakieś takie odbitki, kserówki, zgrywki i tyle. Szanowni Państwo, do zobaczenia.